Lili i Tuliś uczą się mówić przepraszam, proszę, dziękuję. W pokoju Lili było cicho, miękko i przytulnie. Przez zasłonkę w misie wpadały promienie słońca i tańczyły po dywanie. Na poduszce jak zawsze siedział Tuliś, ukochany, beżowy króliczek z długimi uszami i delikatnym pyszczkiem. Lili przeciągnęła się, ziewnęła i zerknęła na zegar. Dziś w przedszkolu mamy mówić o magicznych słowach, powiedziała do Tulisia. Ale czy słowa naprawdę mogą być magiczne? Króliczek milczał, ale jego uważne oczka jakby słuchały i rozumiały. Lili wstała, ubrała się powoli i wzięła Tulisia pod pachę. Może dzisiaj to sprawdzimy, szepnęła i ruszyła z mamą do przedszkola. Po drodze do przedszkola Lili i mama szły znaną uliczką. Drzewa szeleściły liśćmi, ptaki śpiewały, a Lili myślała o tym, co pani Ania mówiła ostatnio, że przepraszam to nie tylko słowo, ale sposób, by naprawić to, co się zepsuło. Nagle bam! Lili, zapatrzona w wiewiórkę na drzewie, wpadła prosto na pana Zbyszka, sąsiada z parteru. Oj! Zawołał pan Zbyszek lekko zaskoczony. Lili poczuła, jak policzki robią jej się czerwone. Spuściła głowę, ale wtedy mama położyła jej rękę na ramieniu. Tuliś wyglądał zza jej kurtki z troską. Przepraszam, panie Zbyszku, powiedziała Lili cicho. I wszystko w porządku, odpowiedział z uśmiechem pan Zbyszek. Dziękuję, że to powiedziałaś, Lili. Lili poczuła, jak jej serce robi się lżejsze. To słowo rzeczywiście miało w sobie coś ważnego. W przedszkolu czekała na dzieci zabawa w sklep. Pani Ania rozłożyła stoisko z zabawkami, a kasztany udawały monety. Największą atrakcją był ogromny pluszowy dinozaur, zielony, z miękkimi łapkami i śmiesznym uśmiechem. Lili od razu do niego podbiegła, ale zanim zdążyła go chwycić, Zosia już trzymała go w ramionach. Bez zastanowienia Lili wyciągnęła ręce i zabrała zabawkę, nie mówiąc ani słowa. Zosia zbladła i zrobiła krok w tył. W sali zapadła cisza. Lili spojrzała na Tulisia. Siedział w kącie, lekko przechylony, jakby patrzył prosto w jej oczy. W jej głowie pojawił się cichutki głos. Lili, może spróbujesz poprosić? Dziewczynka podeszła z powrotem do Zosi. Zosiu, przepraszam, że zabrałam dinozaura. Mogę pobawić się po tobie? Proszę. Zosia uśmiechnęła się od razu. Jasne, i tak jest trochę ciężki, ale śmieszny, prawda? Lili poczuła, że coś dobrego się wydarzyło. Słowo proszę naprawdę zmieniło wszystko. Po zabawie dzieci zjadły przekąski. Były chrupki, jabłka i jedno, ostatnie ciasteczko. Lili bez namysłu sięgnęła po nie. Ej! Zawołał Oliwier. To moje ulubione! Czekałem! Lili zamarła z ciastkiem w dłoni. Chciała zniknąć pod stołem. Tuliś siedział na krześle obok, lekko przekrzywił główkę, jakby szeptał. Można spróbować inaczej.
Przepraszam, Oliwierze, powiedziała Lili cicho. Nie wiedziałam, że czekałeś. Może podzielimy się? Chłopiec spojrzał zaskoczony, a potem się uśmiechnął. Połowa dla ciebie, połowa dla mnie. Tak smakuje najlepiej. I naprawdę, ciasteczko smakowało jak nigdy wcześniej. Po obiedzie dzieci usiadły na dywanie. Pani Ania z uśmiechem spojrzała na klasę. Dziś poznaliście trzy magiczne słowa. Jakie to słowa? Przepraszam, proszę, dziękuję, krzyknęły dzieci chórem. A teraz spróbujmy wymyślić rymowanki, powiedziała pani Ania. Lili zgłosiła się pierwsza. Mówię przepraszam, gdy coś popsuję, bo wtedy serce mniej się buntuje. Dzieci zaklaskały, a pani Ania kiwnęła głową. Piękne. To słowa, które mają moc leczyć serca i budować przyjaźnie. Zbliżał się koniec dnia. Dzieci zakładały kurtki, pakowały plecaki, żegnały się z kolegami. Lili podeszła do Zosi. Dziękuję, że czekałaś z dinozaurem. Potem do Oliwiera. Dziękuję za ciasteczko. Na końcu do pani Ani. Dziękuję za dzisiejszy dzień. Był naprawdę magiczny. Pani Ania się uśmiechnęła. Lili, dziś byłaś prawdziwą czarodziejką słów. Lili spojrzała na Tulisia. To on mnie nauczył, szepnęła. Wieczorem, już w piżamce, Lili leżała w łóżku. Tuliś przytulony do policzka pachniał znajomo, jak dom, jak bezpieczeństwo. Tuliś, dziś się nauczyłam, że słowa mogą być jak mosty, szepnęła, jak latarki w ciemności. Pomagają zrozumieć i być bliżej innych. Pogłaskała króliczka po uszku. Dziękuję, że jesteś. Przepraszam, że czasem zapominam mówić proszę, ale postaram się pamiętać. Zamknęła oczy, a trzy słowa wirowały w jej głowie jak ciepłe iskierki. Przepraszam. Proszę. Dziękuję.